Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku ryb w czytaniu na czerwiec 2022. Czytanie rozpoczniemy sobie od rozkładu ogólnego z kart wyroczni i z kart tarota. Czytanie z kart wyroczni jest czytaniem z moich autorskich kart wyroczni, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi właśnie kartami, to one są dostępne w sprzedaży. Możecie się ze mną kontaktować przez Instagrama albo mailowo, czyli tradycyjnie. Później przejdziemy właśnie do czytania na miłość dla singli. Następnie będzie miłość dla osób już w relacjach, już w związkach. Później zrobimy czytanie, zrobimy rozkład na karierę, pracę, finanse, a na samym końcu na ducha i emocje. Pamiętajcie też, że dodałam czytanie Wybierz kartę na czerwiec 2022 i możecie sobie z niego skorzystać z racji tego, że nie zawsze czytania z nami rezonują. A taka złota zasada czytań jest taka, żeby wziąć to, co z Wami rezonuje, a to, co nie rezonuje, zostawiacie po prostu dla innych, bo może jest to po prostu wiadomość dla kogoś innego. Także to czytanie Wybierz kartę może Wam w jakiś sposób poszerzyć, ewentualnie po prostu bardziej z Wami zarezonować. Pamiętajcie też, że jeżeli czytanie nie rezonuje, to może musicie sobie sprawdzić swój ascendent, albo znak księżycowy, albo nawet i Wenus i przejrzeć sobie, nawet przejechać gdzieś tam to czytanie, tak wiecie, przewinąć, i zerknąć, czy może jakaś część, która Was interesuje, bardziej z Wami współgra dla Waszego, nie wiem, ascendentu czy tam księżyca. No, a ja się bawię kartami, nie? Dobra, <laughs> nie przedłużając, zaczynajmy i rozpoczynamy od rozkładu ogólnego. Mamy przesłanie z kart wyroczni. Mamy moje życie jest niesamowitą przygodą. Bardzo fajnie, bardzo lekko. Tutaj taka troszkę takie vibesy, czy to paziów, bo oni są tacy, wiecie, nastawieni na przygody, na nowości, ewentualnie właśnie świata, bo świat też nam odkrywa różnego rodzaju ciekawe rzeczy. No niesamowita przygoda, bardzo się cieszę, moje drogie rybki. Myślę, że będzie się po prostu dużo działo, dużo dobrych rzeczy, no bo jednak niesamowitą przygodą to tak mi się kojarzy, wiecie, z taką przyjemną adrenaliną, przyjemną niepewnością, tym, że przyciągacie dobro, przyciągacie fajne, niesamowite właśnie rzeczy do swojego życia i cieszycie się z tego. I myślę, że też część z Was będzie sobie, nie wiem, organizowała wakacje, albo gdzieś tam przez przypadek spotykała się z ludźmi. Myślę, że to naprawdę będzie dużo, dużo dobrego tutaj, jeżeli chodzi o ten czerwiec 2022, no i generalnie o Wasze życie. Następnie mamy czuję się wystarczająca, albo wystarczająca oczywiście, bo możemy też mieć ekwiwalent męski, i zmieszana. Ja bym powiedziała nawet, że zamieszana. Tu może być bardzo, bardzo dużo rzeczy i czasami nawet takich sytuacji, w których będziecie czuć się faktycznie zmieszani, bo albo walniecie jakąś głupotę, albo coś tam po prostu Się zakręcicie i nie będziecie wiedzieli, wiedziały, co się dzieje, więc tego zmieszania, takiej niezręczności czasami może się troszkę pojawić, ale nie wiem, czy to jest typowo rybie. Ja tak mam, że ja czasami właśnie walnę jakąś taką głupotę, albo jakiś tak zachowam się inaczej i jest mi faktycznie niezręcznie, ale najczęściej to jest spotykane z jakimś tam uśmiechem, śmiechem, machnięciem ręki i że to ja bardziej przeżyłam niż wszyscy wokół mnie. Więc myślę, że to nie jest nic złego absolutnie. Natomiast czuję się wystarczająca, to mnie bardzo cieszy. To jest w ogóle gdzieś tam, jak robiłam te karty, to pytałam też moich znajomych, jakie mogą być uczucia, żeby mogli mi coś poradzić, coś dodać. No i właśnie ta wystarczająca też padła od mojej takiej bardzo, bardzo dobrej koleżanki. I myślę, że to jest piękne przesłanie pod tym względem, że no czujemy się dobrze z tym, jakimi jesteśmy teraz. Nie wymagamy od siebie zbyt wiele, bo wiemy, że dajemy z siebie tyle, ile możemy. I to jest wystarczająca ilość jakby energii, wystarczająca ilość takiego dobra, którym się dzielimy z innymi. Także naprawdę fajnie to wygląda i bardzo się cieszę, że ta karta się pojawiła, bo myślę, że ja też musiałam to poniekąd usłyszeć i na pewno ktoś z Was też gdzieś tam poczuł takie ciepło na sercu, widząc, że ta wystarczająca się tutaj pojawiła, albo wystarczająco oczywiście, że nie musimy robić więcej, żeby udowodnić komukolwiek, że jesteśmy warci uwagi, warci uczuć, tak? Więc no naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Teraz rozłożymy sobie karty tarota, tylko sobie pozwolę przełożyć zaraz karty wyroczni. Tada, zrobione. Karty wyroczni już są przełożone na dół, a teraz zobaczmy, co mamy w rozkładzie ogólnym z kart tarota. I pojawiają nam się kochankowie. Jest to energia bliźniąt. Myślę, że to może być dodatkowo spotęgowane miesiącem, tak? Bo nie dość, że właśnie energia bliźniąt, to mamy czerwiec. Bliźnięta najczęściej są właśnie z czerwca, ewentualnie z końcówki maja, czyli ta karta gdzieś tam patronuje. Więc myślę, że dopóki będzie sezon bliźniąt, to możecie bardzo dużo, że tak powiem, się nachapać. Dużo nowych rzeczy, dużo właśnie nowych przygód, dużo, dużo, dużo po prostu fajnych bodźców. Także korzystajcie z tego sezonu jak najbardziej. Następnie mamy dziesiątkę pentakli, a później mamy ósemkę różdżek. Moje drogie rybki, super karty. Nie dość, że pojawia nam się miłość, pojawiają nam się bratnie dusze, to jest karta też współpracy. Na razie to jest rozkład ogólny, więc nie chciałabym mówić właśnie, że bratnie dusze i tak dalej, bo oczywiście to może się pojawić, ale generalnie chodzi o współpracę, o to, że dobrze się przy kimś czujemy, że wszystko jest w porządku. Zobaczcie, że pojawia nam się dziesiątka pentakli. Nie dość, jeżeli chodzi o jakieś właśnie miłosne rzeczy, to popatrzcie, jak oni tutaj na siebie patrzą i to jest takie spojrzenie miłości, które teraz ostatnio, nie wiem, czy siedzicie w jakichś tam social mediach mocniej, albo nie, ale pojawiło się to i jest to bardzo, bardzo często podkreślane, że właśnie jest to spojrzenie miłości i to, w jaki sposób druga osoba na nas patrzy, to bardzo dużo może nam powiedzieć. I teraz to jest na zasadzie właśnie, że różnych filmów, seriali i aktorów generalnie.
Gdzie pojawia się to spojrzenie miłości. No i tak patrzę na tą dziesiątkę pentakli i mówię, kurczę, spojrzenie miłości. Ale też dziesiątka pentakli jest to totalny dobrobyt. Wszystko się układa, wszystko idzie w dobrym kierunku. Zresztą ósemka różdżek też nam pokazuje kierunek, że idziemy w dobrą stronę. Więc naprawdę możecie mieć takie poczucie, że jesteście wystarczający, nie dość, że miłośnie, to finansowo, to no po prostu, że te puzelki u Was w życiu się fajnie układają i faktycznie są do siebie dopasowane, bo tutaj nie ma elementu, który by zaburzał tą całość. Nie, tu wszystko idzie w takim idealnym porządku. Bardzo mnie to cieszy. Dodatkowo ósemka różdżek też mówi nam o komunikacji, więc mogą Wam się pojawiać różnego rodzaju oferty, propozycje, czy to spotkania, możliwe, że właśnie jakaś miłość na horyzoncie też będzie, ale zaraz o tym będziemy mówić szerzej. Czy to oferty biznesowe, bo to jest też, wiecie, tak jak mówiłam, karta partnerstwa, więc tutaj naprawdę może być dużo i może być ciekawie i tak stabilnie, wiecie, bo czuję tutaj tą taką stabilizację, szczególnie jeżeli patrzę na dziesiątkę pentakli, która nam właśnie też o tym mówi. To jest dobrobyt, który jest poparty właśnie takim poczuciem, że wszystko jest dobrze, że mam na czym stać i że nie muszę się martwić o jutro, bo jak zacznie się dziać, to dzieje się po prostu bardzo, bardzo dynamicznie i to są dobre rzeczy po prostu. Każdy news, każda wiadomość, wszystko jest na swoim miejscu. Afirmujcie to, moi drodzy, bo to akurat jest warte do afirmacji. Jak nie macie pomysłu na jakąś afirmację, no to oczywiście możecie też skomentować, ja Wam coś wymyślę, podeślę, coś, co naprawdę gdzieś tam będzie Was napawało taką pewnością siebie i będzie pozwalało Wam przyciągnąć to dobro do swojego życia. Super sprawa. Teraz przejdziemy sobie, żeby już bardziej skonkretyzować dzisiejszy rozkład, przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, a następnie dla związkowców, ale na początku single. Dobrze, moje rybki, single, sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was. I pierwsza karta, pojawi nam się rycerz kielichów. A on się pojawił już, bo ostatnio, jak robiłam tygodniówkę na ten tydzień przełomowy maj-czerwiec, to pojawił nam się rycerz kielichów, także możliwe, że na dłużej zostanie. Mamy pazia, jest to paź kielichów też, kielichy. I znowu paź pentakli. Powiedziałam to chyba przy tej karcie, że właśnie tak paziowo mam wrażenie, że jeszcze takie moje życie jest niesamowitą przygodą, jeszcze nie wiem co, ale jakby niech się dzieje wola nieba, jak Fredro mówił. No i słuchajcie, mamy rycerza kielichów. Rycerz kielichów jest to taki kochanek, taki lovelas, taka osoba, ja nienawidzę tego słowa lovelas, po prostu aż mnie ciary przychodzą, jak to słyszę, ale gdzieś no to u niego to się zdecydowanie przejawia. To jest osoba, która Was adoruje, która do Was robi słodkie oczy, która po prostu o Was mocno zabiega. I to jest na pewno jakaś oferta i to jest oferta miłosna. Więc albo ktoś się obok Was pojawi, ktoś zupełnie nowy, bo raczej tutaj wyczuwam nową energię, szczególnie, że dwóch paziów i nie zdziwiłabym się, gdyby to były dwie osoby. Dwie osoby wyznające zupełnie inne cechy, Bo jak wiecie, ogień, przepraszam, nie ogień, tylko woda i ziemia to są znaki przeciwne. Mamy wodę i ziemię, to mogą być osoby, które zupełnie z innej beczki po prostu, jakby albo pracujące w innych branżach, albo po prostu charakterologicznie, w ogóle całkowicie inaczej, ale obydwie są szalenie ciekawe i obydwie są Wami żywo zainteresowane. I to tak, no naprawdę czuć to po prostu, czuć to takie przyciąganie. I patrzę na tego pazia kielichów, no i on zdecydowanie jest artystyczny, bardziej taki duchowy, on szuka spełnienia, on szuka weny, może tak, szuka inspiracji, może pisać, może, nie wiem, malować, może robić coś takiego bardziej artystycznego. I właśnie na tym się bardziej gdzieś tam skupia, na tym, żeby być spełnionym w aspektach duchowych. Natomiast paź pentakli, on jeszcze właśnie też szuka swojej drogi, bo zobaczcie, że mam mapę, mamy drogowskazy i on rzuca monetą. On rzuca monetą i zastanawia się, okej, to albo tu, albo tu. To jest podejmowanie jakiejś decyzji. I paź pentakli, on zdecydowanie jest bardziej przyziemny. On, jak ten na przykład, nie wiem, może nie szukać związku, bo na razie, bo związki są, nie wiem, przereklamowane, cokolwiek. A paź pentakli to już chce stabilizacji. On na razie nie jest na etapie stabilizacji, ale ta stabilizacja się gdzieś tam w głowie mu pojawia, że w pewnym momencie będzie gotowy na stabilną relację. Natomiast u pazia kielichów to jest raczej takie carpe diem, żyję teraz i tu. I nie pytaj mnie o jutro, nie pytaj mnie o za 2 tygodnie, bo ja na razie chcę żyć sobie w tej chwili, nie? Chcę napawać się tą chwilą. To jest szalenie ciekawe podejście, ale to jest podejście przyszłościowe. I myślę, że dlatego ten rycerz kielichów się pojawia, dlatego mówi Wam po prostu, żebyście, może nie to, że pobawili się ludźmi, ale pospotykali się z tymi osobami, które się wokół Was pojawią. Troszkę właśnie, no przeżyli jakąś przygodę, możliwe, że dość długo nie randkowaliście, dość długo, no ja na przykład, no ostatnia moja randka to jakby przypadek, naprawdę przypadek, bo byłam przekonana, że to jest spotkanie, a niestety się okazało, że jest randką, więc bardzo niezręcznie się czułam, ale ja generalnie nie randkuję. I u mnie randki, no gdzieś tam za mocno mnie stresują i ja się w takie rzeczy bardzo, bardzo nie lubię bawić. I mimo tego, że no fajnie gdzieś tam pójść na jakieś spotkanie, ale raczej wolę takie spontaniczne przez przypadek, aniżeli zaplanowane, bo zaplanowane mnie mocno, mocno stresuje i nagle zapominam języka w gębie, nagle po prostu w myślach jakieś takie zamieszanie. Także ja nie jestem fanką. Ale tutaj naprawdę możecie się pospotykać, możecie gdzieś tam poznawać się, tak? I myślę, że ci paziowie, tak, może nie są jakby finalną osobą, z którą będziecie, może dla któregoś z Was tak, ale myślę, że większość jednak nie do końca. <clears throat> Przepraszam, bo już mi głosu zabrakło.
To nie zmienia faktu, że albo Was mogą poprowadzić do Waszej miłości, albo pokazać, czego szukacie, a czego nie szukacie, a przede wszystkim naprawdę przeżyjecie fajną przygodę, przeżyjecie coś interesującego, przeżyjecie jakieś miłe, miłe spotkanie, gdzie no, czujecie się docenieni, czujecie się adorowani, czujecie się po prostu, no ego Wam idzie w górę i samoocena właśnie się podnosi. Także no to też jest jak najbardziej w życiu potrzebne, tak? Nie możemy ciągle sami się, że tak powiem, dowartościowywać, bo czasami te zewnętrzne komplementy są jak najbardziej w punkt, tak? I zawsze jest miło coś takiego usłyszeć i przede wszystkim też fajnie jest coś też powiedzieć od siebie. Jeżeli oczywiście mamy co komplementować, bo czasami to po prostu jest porażka, nie? <laughs> Ale generalnie bardzo miło. No i myślę, że z tymi osobami macie szansę na przeżycie fajnej przygody, na fajne spotkania. Może nie na jakieś większe związki, ale jeżeli nie jesteście jakoś mocno, że teraz i już ma być związek, to bardzo fajny scenariusz. Korzystajcie, moje rybki, korzystajcie z tego. A teraz przejdziemy sobie do czytania na miłość, ale dla osób już w relacjach, już w związkach. Dobrze, więc zobaczmy, jak to wygląda u rybek, które już są w relacjach. I mamy pierwszą kartę, jest to Słońce. Tutaj mamy energię lwa, moi drodzy. Następnie mamy dwójkę kielichów, bardzo romantycznie. I jest siódemka mieczy. Siódemka mieczy mnie trochę martwi, bo to jest troszkę mydlenie oczu, więc możliwe, że gdzieś tam nie do końca będzie tutaj jakoś wybitnie dużo szczerości. Może być jakieś drugie dno, ale ja nie chcę Was nastawiać na coś takiego, bo im bardziej będziecie, bo macie dwie pozytywne karty i no na koniec ta siódemka mieczy się pojawi, więc może gdzieś tam albo Wy tak odbierzecie jakąś sytuację, albo coś. No może się tutaj coś dziwnego po prostu wydarzyć, taki troszkę brak szczerości i albo, nie wiem, Wasz partner będzie dla Was miły, bo chce coś osiągnąć, ale myślę, że to nie będzie jakieś coś wielkiego, tak? Coś na zasadzie, że chcę się postarać, bo później, nie wiem, chcę, żebyś mi pozwoliła, albo żebyś mi pozwolił coś tam kupić, dajmy na to. Więc to taka raczej manipulacja typowo związkowa, która się często pojawia, że o, pozmywam dzisiaj, ale czy możemy jutro coś tam, coś tam, nie? Coś tam zrobić, cokolwiek. Więc tutaj no takie bardzo delikatne, mam wrażenie, że manipulacje, ale może być coś takiego, może być coś w ten deseń, ale no generalnie jest mega pozytywnie. Mamy słońce, więc lepiej być nie może, bo ono nam pokazuje, że naprawdę jesteśmy ze sobą zżyci, dbamy o siebie. Słońce też często jakąś tam ciążę zwiastuje, więc możliwe, że gdzieś tam coś takiego się wydarzy, ale nie musi oczywiście, bo generalnie jest to karta mówiąca o pozytywach, tak? O takim przejściu przez jakiś etap generalnie, no bo przed słońcem często pojawia się wieża. Wieża nam pokazuje, że Może gdzieś tam był jakiś chaos, możliwe, że niedopowiedzenia, coś się wydarzyło i gdzieś tam część tego fundamentu, który sobie budowaliśmy, nam runęła, ale się podnosimy i podnosimy się naprawdę tak elegancko, bo słońce to jest absolutny pozytyw. Tutaj przy tej karcie ja nie mogę nic złego powiedzieć, bo ona Was napawa świeżą energią, nowościami, tym, że wszystko się układa, wszystko idzie po Waszej myśli i naprawdę to życie jest niesamowitą przygodą. I teraz sobie pomyślałam o tej piosence, że dziś wiem, życie cudem jest, tak? I naprawdę chyba tak nazwę czytanie, bo to jest, no życie jest cudem. I Wasze wspólne życie myślę, że jest naprawdę dużym cudem. Szczególnie, że zobaczcie, mamy dwójkę kielichów. To jest ogromna miłość, to jest pasja, to jest połączenie. Zobaczcie, jak oni są ze sobą splątani. To w ogóle to jest moja ulubiona talia generalnie i kocham Shadowscapes i jak już mówiłam kilka razy, że to jest moja pierwsza talia, oczywiście nie ta, bo ta jest już moją trzecią ze Shadowscapesów, bo bardzo są eksploatowane. <laughs> I tak, i używałam ich zawsze, zawsze mocno, gęsto i często. Ale dwójka kielichów mówi nam o braterstwie dusz, o tym, że znaleźliśmy swoją drugą połowę i po prostu wisi nad nami miłość, wisi nad nami to uczucie i czujemy to wewnętrznie, czujemy po prostu w kościach, że to jest nasza osoba, że jak jesteśmy przy tej osobie, to w jakiś sposób można by powiedzieć, że się zlewamy, że tej osoby nam całe życie brakowało i w momencie, kiedy ją znaleźliśmy, to czujemy to dopełnienie i czujemy to, że ojej, aż się wzruszyłam, Boże, no, że jesteśmy po prostu we właściwych ramionach. No, tak mi się wydaje. A to, że ta siódemka mieczy się pojawia, to może być coś na zasadzie przekombinowania, może być coś na zasadzie, że aha, czyli o to Ci chodziło, jakby dlatego jesteś dla mnie miły albo miła, bo coś chcesz, tak? Więc ta siódemka mieczy raczej nie powinna Wam wadzić, moi drodzy. A jeżeli zawadzi, to jest mi bardzo przykro, bo coś takiego no, nie zdarza się wielokrotnie. To jest coś... To jest naprawdę prawdziwe uczucie i bardzo się cieszę, że trafiliście na taką osobę, która pokazuje Wam, że jesteście wystarczający takim, jakim jesteście i że dla Was ta osoba też jest wystarczająca, że nie szukacie nikogo innego, nie rozglądacie się, nawet wzrok Wam nie ucieknie gdzieś tam na inną osobę, bo po co? Jak tutaj znaleźliście takie szczęście, o którym każdy z nas marzy i ja autentycznie w tej chwili jestem bardzo, bardzo poruszona, bardzo wzruszona i zazdroszczę w jakiś tam sposób, ale to nie jest zawiść, to jest takie uczucie, że no chciałabym być w takim miejscu jak wy, moi drodzy. No i każdemu czegoś takiego życzę, znalezienia takiej drugiej połówki. Jeżeli nie czujecie, że to jest właśnie relacja wasza z waszym aktualnym partnerem, to może być po prostu relacja następna. Bo dla takiego uczucia to naprawdę na takie uczucie warto poczekać. Tak mi się wydaje. Też tak to widzę, moi związkowcy. Jeszcze sobie muszę wziąć minutę przerwy przed rozkładem na karierę, pracę i finanse, ale zaraz do Was wracam.
Dobrze, moje rybki, zobaczmy teraz, jak wygląda praca, kariera i finanse, jak wyglądają. I pierwsze mamy sprawiedliwość, bardzo się cieszę, bo tutaj w końcu jakaś równowaga. Następnie mamy sąd ostateczny, ojej, nawet nie wiecie, jak się cieszę, cudownie. I dwójka różdżek. Boże, powiem Wam tak, że ja ostatnio mocno kombinuję, bo ja tu jestem w trakcie zmiany pracy, więc jeżeli o kimś słyszeliście, to dajcie znać. No znaczy zmiany. Na razie jestem w trakcie rezygnacji z jednego stanowiska i po prostu redukcji godzin, powiedzmy, może w ten sposób i gdzieś tam próbuję sobie coś innego organizować, ale to nie zmienia faktu, że no, te karty mnie też mocno cieszą. Mam nadzieję, że gdzieś tam u mnie w życiu też przyrezonują. Byłoby mocno miło i bardzo, bardzo bym się cieszyła. Zaczynając od tej sprawiedliwości, no w końcu jest jakby tak, jak powinno być. W końcu mamy umiar, w końcu mamy harmonię, w końcu mamy równowagę. I dla tych, co czuli ostatnio, że troszkę Wam się grunt usuwa spod nóg, to teraz możecie być spokojniejsi, może w ten sposób. Spokojniejsi, bo pamiętajcie, że w rozkładzie ogólnym pojawiła nam się dziesiątka pentakli, co jest super kartą. <clears throat> No a tutaj nam się pojawiła i sąd ostateczny, który mówi o jakimś takim prowadzeniu, o tym, że w końcu widzimy sprawy, jakimi są naprawdę. Możliwe, że jakaś oferta nam się tutaj pojawi i będziemy to naprawdę rozważać, moi drodzy, pod tym względem, że no pojawia nam się dwójka różdżek, czyli gdzieś tam zastanawiamy się, w którą stronę chcemy iść. Pamiętajcie, że możecie iść w obydwie. I to nie jest tak, że no jeżeli chcecie robić coś, dajmy na to pełnoetatowo, a coś robić sobie dodatkowo hobbystycznie, tak jak ja działam z tarotem, no to kurczę, no to jakby trzeba w to po prostu iść i się nie ceregielić, bo jeżeli jesteście w stanie ogarnąć dwie rzeczy, to postarajcie się to zrobić, albo właśnie redukować godziny, tak jak ja to teraz robię, i sobie poszerzać godziny w czymś innym i wtedy zobaczyć, czy to wypali. Sąd ostateczny pokazuje nam też powołanie. I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważna sprawa, bo ja mocno manifestuję albo staram się manifestować, żeby faktycznie coś, co mam robić w życiu, się u mnie w życiu pojawiło. I możliwe, że część z Was też szuka po prostu. Jesteście w trakcie poszukiwań właśnie swojego powołania albo czegoś, co Was zainteresuje. No bo ja nie do końca wierzę w to, znaczy wierzę w to, że ktoś może mieć stuprocentowe powołanie, jak najbardziej, że nie wiem, chcę być lekarzem i chcę być lekarzem przez całe życie, ale niestety jest coś takiego jak wypalenie. I myślę, że w życiu może mieć powołania. Naprawdę bym zrobiła z tego liczbę mnogą, z racji tego, że naprawdę mogą nas interesować różne rzeczy. Ja, tak jak wiecie, ja uczę, ja jestem anglistką, albo część z Was wie, i czuję, że robię to dobrze i czuję, że naprawdę daję z siebie 100% i jestem mega zadowolona z rezultatów, jakie moi uczniowie osiągają. Ale też no, jestem tarocistką, więc to są bardzo, bardzo niepokrewne dziedziny, jakby nawet nie widzę jakichś takich zbieżności mocnych między nimi, a jestem w stanie ogarniać dwie rzeczy i sprawiają mi obydwie no, porównywalną przyjemność, tak? Oczywiście w zależności od tego, nie wiem, od grupy, powiedzmy, docelowej, nie? No ale jak z Wami tutaj mam cudownie. Także Wy tutaj też możecie połączyć dwie rzeczy w mniejszym bądź większym stopniu i poczuć właśnie ten umiar, poczuć równowagę. Czyli możemy nawet zrobić tak, że 50-50, nie? Że próbujemy część zrobić, nie wiem, właśnie dajmy na to tak jak ja, nauczycielskiego, część tarotowego, albo w Waszym wypadku, nie wiem, w części być, nie wiem, księgową, a częściowo rozwijać się hobbystycznie i malować obrazy, cokolwiek. Bo to tylko swój jakby czas tracicie, tak? Tracicie. Może nawet zyskujecie dzięki temu, bo może będziecie mogli robić coś, co sprawia Wam ogromną satysfakcję, a nie musicie tego robić, wiecie, 8 godzin dziennie. Super sprawa. A więc bardzo fajnie to wygląda i tak jak powiedziałam, dla mnie naprawdę mogą być powołania. Z racji tego, że można się gdzieś wypalać, mamy wypalenie zawodowe, nie czujemy już tego, że robimy coś, co chcemy robić i dlatego szukamy czegoś innego, co nam będzie nagle sprawiało taką samą satysfakcję. Ja miałam takie najmocniejsze wypalenie, mam wrażenie, że gdzieś chyba w tamtym roku i jeszcze ten rok przetrwałam, ale miałam takie myśli pod tytułem, że fajnie, bo dostaję dużo komplementów, dostaję dużo pochwał, wszystko jest okej, wszyscy mówią mi, że naprawdę odwalam dobrą robotę, ale mi to nie sprawia przyjemności, nawet te komplementy nie są dla mnie takie, jak były kiedyś. I nie wiem, no ci, co są albo byli w podobnej sytuacji, wiedzą, o co mi chodzi, że po prostu szukamy czegoś innego. W życiu jesteśmy po to, żeby właśnie szukać, żeby się rozglądać i to już nie te czasy, że jesteśmy, nie wiem, dostaliśmy pracę w banku i mamy pracę zapewnioną do końca życia. I myślę, że też trzeba się dostosować po prostu do realiów, jakie wokół nas panują. Także niech Wasze życie będzie przygodą, raz przygodą w jednej pracy, raz przygodą w innej pracy. Korzystajcie. Także tak to widzę, moje drogie rybki, jeżeli chodzi o pracę, finanse i karierę. A teraz przejdziemy sobie już do czytania na ducha i emocje, czyli do ostatniej części dzisiaj. No dobrze, rybki, więc zobaczmy, jak to wygląda duchowo. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to wieża. O wieży mówiłam dzisiaj, wspomniałam gdzieś tam chyba przy czytaniu dla osób w związkach. Następnie mamy odwagę. I mamy trudności. Powiem Wam tak, od razu sobie zaczęłam śpiewać tą piosenkę Kelly Clarkson, What Doesn't Kill You Makes You Stronger, bo zobaczcie, macie kryzys i macie odwagę. Wy po prostu bardzo często, ja też mam takie czasami odczucia, że no los nam wrzuca te kłody pod nogi po to, żebyśmy się nauczyły pływać. Bo te kłody się pojawiają, a my musimy je po prostu opłynąć, tak? My jesteśmy, wiecie, mamy się tam gdzieś pomieścić, mamy po prostu sobie poradzić. I wydaje mi się, że Wy naprawdę z tą wieżą sobie poradzicie śpiewająco. To, że czasami macie jakieś załamanie, to jest kryzys, tak? Szczególnie, że przy tej karcie to nie jest jako, wiecie, chaos, nie wiadomo co, tylko to jest kryzys. Kryzys, który można opanować. Kryzys, który da się właśnie w jakiś sposób ogarnąć i Wy jesteście naprawdę w stanie to zrobić, bo Wy jesteście odważni i mimo tego, że przeciwności losu, te trudności pojawiają Wam się czasami znienacka, czasami po prostu biorą Was z zaskoczenia, to no nie boicie się tego. Naprawdę nie boicie się tego, a im więcej odwagi pokazujecie, że okej, ja jestem w stanie to ogarnąć, dam sobie radę i popłaczę się, Wyleję z siebie właśnie te brudne emocje i tak dalej, albo oczyszczę się. Ja wczoraj zrobiłam oczyszczanie z jajkiem. Jak chcecie przepis, to dajcie znać, bo to też mogę Wam gdzieś tutaj dać przepis na oczyszczanie, jeżeli chodzi o jajko. Ale tak mnie naszło, gdzieś tam spotkałam jakiś filmik i stwierdziłam, że no to jest ten czas, żeby zobaczyć, jak to moja energia. I powiem Wam, że nie jest najgorzej, ale wiecie, ja się często gdzieś tam oczyszczam, więc uważam, że nie jest źle, ale warto raz na jakiś czas sobie z tym jajkiem pokombinować albo z czymkolwiek innym. No ale to nie zmienia faktu, że tutaj podkreślamy właśnie naszą odwagę. To, że jesteśmy w stanie wziąć los za fraki, tak? I sobie poradzić ze wszystkim, co nam życie nam podrzuca, jakimikolwiek trudnościami i tak dalej. Jesteście naprawdę w stanie ogarnąć to, moje rybki. I myślę, że tutaj emocjonalnie ten kryzys może być dla Was emocjonalnie właśnie taki wyczerpujący, bo po prostu dużo się dzieje i możecie mieć taki moment, że o Boże, nie wiem, w co ręce włożyć. Ale głowa do góry, naprawdę jesteście w stanie to przeżyć i w stanie to wszystko po prostu sobie poukładać. Także no, mam nadzieję, że ten kryzys będzie faktycznie chwilowy, to może być taki dołek po prostu gdzieś tam po drodze, tak, o który się potkniecie, ale po prostu przepływacie, lecicie dalej i próbujecie swoich sił albo w czymś innym, albo jeszcze raz w tym samym i odnosicie sukces, bo ja innej opcji po prostu nie widzę. Także tak widzę to dzisiejsze czytanie. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że czytanie rezonuje. Pamiętajcie o serduszkach energii, o których ja zapomniałam prawie. No i mam nadzieję, że czerwiec będzie dla Was przyjemnym miesiącem. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia.